Witajcie w naszym kolejnym odcinku, w którym przybliżymy Wam model Fire Grip. Fire Grip to tak naprawdę najbardziej rozpoznawalny model tej marki na świecie, a to ze względu na swoją charakterystyczną kolorystykę niebiesko-pomarańczową. Rękawice tego modelu wykonane są głównie ze skóry bydlęcej, tak zwanej dwoiny generalnie, o charakterystycznym meszku. Wewnątrz rękawicy znajduje się wodoodporna membrana, która również jest membraną oddychającą i tutaj mamy membranę również, tak jak we wszystkich innych modelach firmy Porel. Co jeszcze stanowi tutaj e, jako barierę nasza membrana? Otóż stanowi ona barierę dla e, wszystkich niebezpieczeństw związanych z patogenami, które znajdują się w krwi, ale również chroni nas przed płynnymi związkami chemicznymi. Jako warstwę termoizolacyjną wykorzystano tutaj e, włókno, po pierwsze Kevlar, dalej będzie to włókno węglowe, jak i również włókno szklane. Razem te wszystkie trzy włókna tworzą nam bardzo wysokie parametry ochronne, dzięki czemu mamy naprawdę tutaj pewność, że nie doznamy żadnych oparzeń. Wybierając Fire Grip na pewno możecie tutaj się kierować znowu tak czteroma mankietami, które są dostępne dla tej akurat tutaj rękawicy, więc tylko Wasz wybór, który sobie wybierzecie odpowiednio do Waszych potrzeb. Co jeszcze? Poza charakterystycznymi kolorami tą rękawicę tak naprawdę cechują właśnie najwyższe parametry ochronne i przez to też y, ta rękawica jest wybierana przez czołowych europejskich instruktorów, którzy zajmują się gaszeniem pożarów. Z mojej strony tak, tutaj chciałbym przytoczyć, że to jest mój najlepszy, tak, najbardziej yy, używany model rękawicy, który do tej pory stosowałem, ponieważ też mam do niego duży sentyment, yy, gdzie swoją karierę zawodową właśnie rozpoczynałem z tą tutaj rękawicą. Ja Wam dzisiaj dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że rozwiało troszeczkę Wam to wątpliwości w wyborze rękawic.